Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym edycji zdjęć i dzisiaj zamiast w Lightroomie zaczniemy bezpośrednio w Photoshopie. A to dlatego, że plan jest taki, żeby pokazać Wam coś, czego w Lightroomie nie ma do Waszej dyspozycji, czy do naszej dyspozycji, mianowicie maski. Maski, które stosujemy na warstwach obrazu, który tworzymy, czy na warstwach zdjęcia. Doskonałe narzędzie, które możemy wykorzystać do tego, żeby fotografując i robiąc kilka ekspozycji danego kadru, powiedzmy ekspozycję -2, -1, 0, +1, +2 i wybierając któreś z tych ekspozycji do tego, żeby uzyskać większy zakres tonalny na naszym ostatecznym kadrze, to właśnie wtedy w Photoshopie możemy za pomocą warstw, masek na warstwach i różnych dodatkowych narzędzi zrobić właśnie sobie ten jeden kadr, którego normalnie w Lightroomie nie uzyskacie, bo w Lightroomie nie ma do dyspozycji warstw i takich masek na warstwach, które mamy dostępne w Photoshopie. Zanim zaczniemy, to zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do odwiedzania moich profili społecznościowych Facebook, Instagram, Twitter, Poland in the Lens. Zachęcam też do odwiedzania mojego bloga, który chwilkę temu został uruchomiony, blog.polandinthelens.pl. I wskakujmy od razu do Photoshopa. Na potrzeby tego dzisiejszego odcinka przygotowałem sobie takie zdjęcie, buteleczka, którą sfotografowałem bodajże rok temu, siedząc nad basenem. Tak jak widzicie, mamy tutaj jedną warstwę. Teraz dodajmy sobie kolejną warstwę nad nią, czyli mamy warstwę 0, warstwę 1 i wybierzmy sobie narzędzie do zaznaczania. Narysujmy tu sobie jakiś prostokąt. Prostokąt, niech będzie prostokąt. I wypełnijmy ten prostokąt kolorem. Żeby to zrobić, to wybieramy funkcję z menu Edit, Fill, Color, OK. Dobra, niech będzie pomarańczowy, bardzo mi pasuje ten kolor. I teraz tak, żeby odznaczyć nasze zaznaczenie, naciskamy Command lub Ctrl D. I jak widzicie, mamy sobie te nasze dwie warstwy, czyli jedna warstwa z butelką, druga warstwa z prostokątem. Żeby wyświetlić lub ukryć warstwę, naciskamy tą ikonkę oka tutaj po prawej stronie przy danej warstwie. Tak jak widzicie, jak wyłączę tło z tą butelką lub wyłączę ten prostokąt, to one znikają. I teraz tak, standardowo, żeby Na przykład spod warstwy tej górnej pokazać sobie tą buteleczkę, wybralibyśmy za pomocą klawisza E lub tutaj z menu tą ikonkę, czyli nic innego jak eraser, czyli gumka. I powiedzmy zaczniemy sobie to ścierać. I fajnie wszystko wygląda, bo starliśmy sobie nasz prostokąt, ale ta metoda jest metodą tak zwaną destructive, czyli metodą destrukcyjną, nieodwracalną, tak ją nazwijmy. Oczywiście możemy cofać się w historii naszych zmian, które wprowadzamy na danej warstwie za pomocą kombinacji klawiszy Option, Command Z lub Alt, Ctrl Z, ale no, wówczas jeżeli w trakcie procesu edycji zdjęcia wykonacie bardzo wiele tych operacji, cofając się będziecie je tracić, więc dlatego taka metoda nazywa się metodą destruktywną czy nieodwracalną, tak to powiedzmy. Ale dobra, cofnijmy teraz sobie to nasze gumkowanie i właśnie do tego celu, żeby wykorzystywać tak zwaną technikę non-destructive, do tego celu możemy wykorzystywać maski. Żeby dodać maskę na warstwie, wybieramy sobie tutaj tą ikonkę z takim prostokątem z kółeczkiem lub w menu Layer, Layer Mask, Reveal All, czyli pokaż wszystko, lub Hide All, czyli ukryj wszystko. To oznacza, że możemy dodać maskę białą lub maskę czarną. Maska biała jest przezroczysta i przez tą maskę wszystko, co jest na naszej warstwie, czyli w tym wypadku nasz prostokąt, dodajmy sobie taką warstwę, będzie widoczny. Jeśli byśmy ją zrobili czarną, to ten prostokąt będzie niewidoczny. Zostawmy białą teraz. Jak widzicie, nasza maska, czyli mamy warstwę z prostokącikiem, taki łańcuszek i naszą maskę białą. Ta maska biała jest przezroczysta, tak jak powiedziałem, czyli pokazuje nam wszystko, co jest na naszej warstwie. I teraz, jeżeli czarne przykrywa, a białe przepuszcza to, co jest na naszej warstwie, to weźmy sobie pędzelek zamiast gumki, wybierzmy sobie kolor czarny i zacznijmy, mając zaznaczoną tutaj, podkreślam, maskę, nie warstwę, nie malujemy na naszej warstwie, tylko malujemy na naszej masce. Tak jak widzicie, malując pędzelkiem na czarno, ta nasza warstwa znika i widzimy to, co jest pod spodem.
Bardzo fajne rozwiązanie. Teraz tak, żeby wyświetlić sobie tak zwany tryb Quick Mask, takiej szybkiej maski, czyli zobaczyć podgląd, jak nasza maska wygląda, naciskamy klawisz backslash i wtedy na różowo widzimy, jak to wygląda. Jeszcze raz backslash, to znika. Jeśli naciśniemy klawisz Shift i klikniemy myszką na naszej masce, to tymczasowo wyłączymy sobie tą maskę, czyli możemy zobaczyć, co jest pod maską na naszej warstwie. Jeżeli wciśniemy klawisz Alt i klikniemy myszką, to zobaczymy, jak wygląda nasza maska w całości. Czyli maska jest biała i pomazaliśmy na czarno. Jeśli wciśniemy klawisz Command, to zaznaczymy sobie naszą maskę. Command lub Control i klikamy na naszej masce, to będziemy widzieli zaznaczenie tej naszej maski. No i tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o skróty klawiszowe. Żeby odznaczyć nasze zaznaczenie, żeby pozbyć się tego zaznaczenia, naciskamy Command D. I teraz tak, skoro mazaliśmy czarnym i widzimy po naszej białej masce i widzimy, co jest pod spodem, no to w naturalny sposób, jeśli zaczniemy mazać białym po tym, co starliśmy, powinniśmy z powrotem zobaczyć to, co jest na naszej warstwie. Więc weźmy sobie biały kolor. Przełączanie między kolorami tutaj, czyli kolorem pierwszoplanowym i drugoplanowym, czyli tu w tym przypadku między białym i czarnym, robimy za pomocą klawisza X. Jeżeli tutaj sobie jakoś kolory pozmieniamy, powiedzmy wybiorę czerwony i będę miał jako pierwszoplanowy kolor kolor czerwony, przepraszam, kolor czerwony, to żeby wrócić do standardowego białego i czarnego, naciskamy D. Więc zaznaczamy naszą maskę. Bardzo mocno zwracam Wam uwagę, że przy tych operacjach, żebyście mieli zaznaczoną maskę, nie warstwę, czyli maskę tą, która jest na prawo od warstwy obok tego łańcuszka. Zaznaczamy naszą maskę, wybieramy klawiszem X, tak żebyśmy mieli na pierwszym planie kolor biały i malujemy naszym pędzelkiem. I zobaczcie, co się dzieje. Z powrotem odkrywamy naszą warstwę, czyli nasz prostokąt. Bardzo fajna technika, bo zamiast używać gumki i się cofać w tych zmianach, możemy sobie nanieść tych masek dowolną, przepraszam, tych warstw z maskami dowolną ilość. Dodam kolejną warstwę. Wezmę sobie tutaj na tej warstwie, wybiorę okrąg, wypełnię go kolorem, Edit, Fill, Color, I weźmy sobie kolor czerwony albo żółty dla odmiany. OK, OK. I mamy drugą warstwę z kolorem żółtym. Dodajmy do niej maskę. Przepraszam, dodajmy do niej maskę. Wybierzmy pędzelek i zacznijmy na tej masce malować na czarno. I tak jak widzicie, teraz jeśli weźmiemy klawisz V, pojawi Wam się taka strzałka z krzyżykiem. Oznacza, że możecie sobie poruszać tymi obiektami w dowolną stronę. Znowu wróćmy do pędzelka, czyli klawisz B. Wróćmy do koloru białego i weźmy sobie tą maskę z prostokątem, czyli warstwę numer 1. Wróćmy, przepraszam, do koloru czarnego i wróćmy sobie do tego, co jest widoczne na naszym prostokącie. Zróbmy to samo, jeśli chodzi o nasze kółeczko. I tak wygląda podstawowa kwestia, jeśli chodzi o maski. No dobra, ale jak wykorzystać to w praktyce? Wyobraźmy sobie, że mamy to zdjęcie z naszą butelką. I teraz, nie wchodząc w szczegóły zaznaczania różnych obszarów na zdjęciu, ja sobie zrobię coś takiego, że wybiorę sobie z menu Select, Select Color Range na naszej warstwie z butelką. I teraz to, co będę chciał zrobić, to będę chciał zaznaczyć wszystko, co jest tutaj tą wodą, bo tak naprawdę ta butelka stoi na krawędzi basenu. Więc zaznaczam sobie ten obszar z kolorem niebieskim. Wybiorę sobie pędzelek tutaj, przepraszam, wybiorę sobie tą pipetkę z plusem, żeby więcej tego koloru i podciągnę sobie jeszcze opcję Fuzziness, a właściwie, no powiedzmy tak. Ok, niech tak będzie. O, dobra, niech to będzie, ja nie chcę tutaj teraz bawić się w szczegółowe zaznaczanie, a może nie, może zróbmy to inaczej. Może zaznaczmy to nie poprzez funkcję Color Range, a Magic Wand Toolem, czyli weźmy sobie Shift, zaznaczmy te wszystkie obszary tutaj. Ok, czyli mamy nasze zaznaczenie. I teraz dodajmy sobie do tej naszej warstwy maskę. Tylko że ja bym chciał, cofnijmy to, chciałbym dodać maskę, która przykryje mi ten obszar zaznaczony, czyli maskę czarną, więc naciskam klawisz Alt i wciskam maskę. I zobaczcie, co się dzieje. Tak jak widzicie, w bardzo prosty sposób Może zmniejszę troszkę to zdjęcie. W bardzo prosty sposób zrobiłem coś takiego, że wyciąłem sobie cały ten szary kolor zza naszej butelki. I teraz dodajmy nową warstwę, przenieśmy ją pod spód, pod warstwę, na której mamy butelkę i wybierzmy sobie Layer, przepraszam, Edit, Fill i wypełnijmy sobie tą warstwę pod spodem jakimś kolorem. Niech to będzie kolor może zielony. Ok. Zobaczcie, co się dzieje. W prosty sposób zrobiłem coś takiego. Nie zwracajmy uwagi na szczegóły, czyli te pomarszczone krawędzie i tak dalej. Bardziej chodzi o to, żeby Wam pokazać technikę związaną z maskami. Czyli tak. Wyłączmy sobie na chwilę tą maskę, którą mamy na warstwie górnej, albo wyłączmy sobie warstwę górną. Mamy teraz tło, które jest zielone. Na górnej warstwie mieliśmy naszą butelkę na tle basenu, ale założyliśmy na to maskę. Teraz jak wyłączymy na chwilę tą maskę, no to będziemy, czyli przytrzymujemy klawisz X i klikamy na naszej masce, to w tym momencie to, co widzimy, no to widzimy nasze normalne zdjęcie butelki. Ale jak włączymy maskę, to ponieważ ta część tutaj jest czarna, czyli przykrywa nam to, co jest na warstwie z butelką, czyli cały niebieski kolor, no to w tym momencie spod spodu przebija nam kolor naszego tła. Jeśli dodam tutaj, zobaczcie, dodam tutaj jeszcze jedną warstwę i narysuję sobie na niej okrąg. Ja teraz rysuję na warstwie drugiej i narysuję sobie okrąg, który wypełnię kolorem niebieskim. To zobaczcie, co się dzieje. Na tym odznaczmy to. Widzę teraz tak. Ukryjmy to. Teraz widzę warstwę pierwszą, na której mamy kolor zielony, czyli tło. Widzę to, co jest dostępne na warstwie drugiej, czyli mój okrąg. I jak włączę sobie butelkę, to widzę fragment, który mamy na tej warstwie drugiej, ale ponieważ tu ustawiłem sobie maskę, to odkryłem tylko butelkę. Wyłączę tą warstwę i ta butelka mi zniknie. Drugi przypadek, też mam tutaj takie zdjęcie, które zrobione było w Portugalii. Prosty trik, jak podmienić niebo. Zobaczcie, tutaj mam przygotowaną pod spodem warstwę, która jest chmurami. Na razie ją wyłączę. Zaznaczam sobie tą warstwę z moim niebem i teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Wybiorę sobie, będę chciał sobie zaznaczyć całe to tutaj u góry niebo. Nie będę tego robił super precyzyjnie, zrobię to tak mniej więcej, czyli Select, Color Range I no nawet tutaj ładnie mi to już wychodzi od razu. Naciskam OK. Zobaczcie, mam zaznaczone całe niebo. I klikamy sobie na, trzymając klawisz Option lub Alt, naciskamy sobie na to, żeby dodać maskę. I jedyną rzeczą, którą w tym momencie muszę zrobić, jest włączenie tego nieba, które jest pod spodem. Tak jak powiedziałem, abstrahując od kolorów, ja mogę sobie teraz to niebo tutaj na dole, zaznaczając warstwę, która jest pod spodem, wybiorę sobie klawisz V i mogę je w dowolny sposób przesuwać tutaj. I w tym momencie zamiast standardowego wyłączmy teraz maskę Shift i wyłączam tą maskę. Widzę zdjęcie tak, jak ono wyglądało. Włączam maskę, widzę niebo, które jest pod spodem. Czyli tak jak widzicie, z jednej strony, nie wiem, weźmy sobie jeszcze raz to tło, wypełnijmy tu, gdzie mamy butelkę, wypełnijmy je kolorem dla odmiany teraz Edit, Fill, albo inaczej, zróbmy sobie nową warstwę, Edit, Fill, Color i załóżmy, wybierzmy sobie kolor czerwony. Pyk. Bardzo proszę, mamy szybko zmienione tło na kolor czerwony. Cały czas tutaj u góry mamy na pierwszej warstwie, zwróćcie uwagę, na samej górze mamy naszą butelkę. Aha, co ciekawe, moglibyśmy zrobić jeszcze taki trik, że na tej warstwie na przykład czerwonej dodamy sobie maskę, wybierzemy klawisz G i dodamy sobie gradient od czarnego do białego. I zobaczcie, co się dzieje. Zmieniliśmy sobie kolor, czyli częściowo widać tło spod spodu. Tu mamy gradient, który przykrył nam część tego koloru czerwonego i odkrył nam kolor zielony. Ja mogę ten gradient zrobić taki bardzo płynny, o tak jak widzicie. A na samej górze mamy naszą butelkę, z której wycięliśmy kawałek tej wody. Jeszcze raz szybko na koniec skróty klawiszowe. Trzymając klawisz Shift i naciskając na maskę, wyłączamy ją, żeby zobaczyć sobie, może już usunę, może wyłączę, o, wyłączę te warstwy. <clears throat> Trzymając klawisz Shift i klikając na maskę, wyłączamy tymczasowo naszą maskę. I widzimy oryginalny obrazek. Trzymając klawisz Alt i klikając na maskę, widzimy, jak ta maska wygląda. Wciskając klawisz Command lub Control, pojawia nam się i klikając na maskę, pojawia się nam zaznaczenie tej naszej maski.
Odznaczamy klikając Command D i wciskając backslash mamy tak zwany tryb Quick Mask, czyli wtedy widzimy <clears throat> na taki czerwony kolor, czy różowy, widzimy szybko, jak nasza maska zadziałała. Kochani, proste rozwiązanie. Wbrew pozorom warstwy i maski nie są takie trudne. Oczywiście techniki zaznaczania różnych obszarów i tworzenia na podstawie tych zaznaczeń masek, technik jest całe mnóstwo, gradient, narzędzia selekcji, tak zwane klipowanie, więc to wszystko mogę Wam pokazać w kolejnych odcinkach i będę starał się to pokazać. Natomiast tutaj mamy takie podstawowe elementy związane z maskami i sposobem ich używania na bardzo prostych przykładach, czyli nasza butelka. Włączamy tło zielone, włączamy tło czerwone i widzimy, jak to wygląda za pomocą prostych masek. Tutaj widzieliście, jak w prosty sposób zamienić niebo. Oczywiście nie bawiłem się, bo należałoby dobrać to niebo z odpowiednim światłem i tak dalej, i tak dalej. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że część z Was korzysta też z Photoshopa albo chce zacząć korzystać z Photoshopa, więc z pewnością maski są narzędziem, które musicie opanować, maski i warstwy. I w związku z tym warto, żebyście sobie dość powoli prześledzili ten odcinek i spróbowali wykonać nawet podobne operacje, znaleźć sobie jakieś najprostsze zdjęcie, które macie, żeby nie było tam jakiegoś złożonego tła, albo po prostu narysujcie sobie coś w Photoshopie, kółko, kwadrat i spróbujcie sobie pobawić się maskami i gumką i zobaczycie, jaka jest różnica. Tyle na dzisiaj. Jeszcze raz proszę, subskrybujcie. Zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia. Cześć!